Halo, halo, kłania się Stachu. Witam w kolejnym odcinku Cyberpunka. Zadzwoniła do mnie Panam, że Basilisk, czyli ten jakiś tam transporter, który żeśmy porywali jakiś czas temu z transportu Militechu, został już tam naprawiony czy poskładany i zaprosiła mnie na przejażdżkę tymże sprzętem. Więc przeniosłem się oczywiście szybką podróżą tutaj do obozu Aldecaldos, żeby było szybciej. No i lecimy do niej, zobaczymy, jak tam sprzęt się prezentuje. Zapraszam oczywiście do oglądania, do zostawienia łapki w górę pod filmem. No i lecimy, kurka wodna, jaka maszyna.
Gdybym miał więcej czasu.
Ta, to byś go przerobił na jebaną rakietę, wiem.
Dobre to.
Wszystko już gotowe?
Hej, Vi. Nie, jeszcze nie.
Karol jeszcze sprawdza, czy Militech nie zostawił w systemach żadnego lodu.
A korpy nie zgłosiły się osobiście po zgubę?
Nie. Chyba udało nam się ich zmylić.
Ciężarówki z korporacyjnym logo zostawiliśmy niedaleko obozu Rafenów. To prawie tak dobry żart, jak zostawienie komuś pod drzwiami psiego gówna w płonącej papierowej torbie.
Kurwa, zrobili wszystko, żeby wyglądał jak wyjęty żywcem z wojen korporacyjnych. Miły akcent.
Tu wszystko w porządku, czysto.
Co z Solem?
Na razie nic. Schodzimy sobie z drogi.
Czyli już nie planuję rodzinnego sądu nad tobą.
Jasne, że planuję. Po prostu chce mnie dłużej podtrzymać w niepewności.
Zawsze chciałem się czymś takim przejechać.
Właśnie tak naiwniacy trafiali na front. Nawet nie trzeba było ich werbować. Po prostu <laughs> pokazywali ci sprzęt.
No to wskakuj. Wszystko gotowe.
Lecimy, tak? Dobra, którędy teraz to? Tędy, tak? Ale jazda. Kurna, jaki czołg. Maszyna nie z tej ziemi. Będzie się działo. Cześć Panam. Będziemy strzelali, czy nie? Kurczę, zapiął.
Dobra, odpalamy bestię. Trzymaj się.
Trzymam się. Ja pierdziu. Fajna rzecz.
No kurwa!
Nikt przed tobą nie próbował go uruchomić? Może powinnaś...
Wszystko jest zajebiście. Daj mi chwilę. No! <laughs>
No dobra, to co, w drogę?
Nie jest to najnowszy model, ale Mitch i Bob zrobili co mogli.
Rzeczywiście dobrze wygląda. Dobrze wygląda.
Co myślisz?
Ale przytulnie to. <laughs>
Przytulnie tu.
Sterujesz tym bezpośrednio z fotela. Musisz się tylko wpiąć.
Żadnych pokręteł i wichajstrów?
Żadnych. Impuls leci prosto do kory mózgowej. Basilisk staje się przedłużeniem twojego ciała. Mistyczna jedność. <laughs>
Jeździłaś wcześniej czymś takim?
Nie, a co? Nie ufasz mi?
A mogę jeszcze wysiąść?
Nie.
To ci ufam. Skoro to taka mistyczna jedność, to po co drugi pilot? Jako wsparcie?
Już ci mówię, tylko odjedźmy kawałek od obozu. Potrenujemy trochę.
No odjedźmy, ale co mam zrobić?
Okej, więc przy takim przeładowaniu bodźców dla pełnej funkcjonalności podczas kontaktu potrzeba dwóch. Jeden zajmuje się sterowaniem, drugi obsługuje działko. Zobaczysz, spodoba ci się. Okej, tu będzie dobrze. Spróbuj najpierw na sucho, ja się na razie odłączę.
To jednak nie potrzeba dwóch pilotów?
Nie będziesz jednocześnie sterować i strzelać. Gotowy?
No. Bardziej nie będę.
Panam, to ma tak być?
Zaraz przejdzie. Synchronizacja neuralna zajmuje chwilę. O, widzisz.
I co teraz?
Okej, zaczynam rozumieć, co miałaś na myśli.
Zrób sobie małą rozgrzewkę. Ja nie patrzę. Po prostu zrób parę kółek.
Kamera, dobra.
O, miękko się prowadzi.
Jasne, przelatujesz nad wszystkimi nierównościami terenu.
Dziwnie trochę.
<laughs> Dobra, widzę, że się nudzisz. Teraz jedź wzdłuż linii wiatraków. I jak ci powiem, zawiniesz przed ostatnim w prawo albo w lewo.
Dobra.
Czyli, że gdzie? Wzdłuż linii wiatraków, czyli wzdłuż drogi, tak?
Kurwa, co robisz? Wracaj tam, albo ja przejmuję stery.
Ale gdzie? O co ci chodzi? A tam. Po co te nerwy, ty laska?
W lewo.
Jest w lewo. Dziwnie się jedzie.
Kurwa, co robisz? Wracaj tam, albo ja przejmuję stery.
No co ci dziewczyno chodzi? To jak, co ja mam robić teraz tutaj? Mam się kręcić w kółko jak posrany?
Dobrze. <laughs> Dawaj dalej.
Okej, aha, mam takim wzdłuż, według tych punktów jechać. Dziwacznie trochę.
W prawo.
Widzę.
No i tak to się robi.
Jaka ty jesteś nerwowa, Panam, dziewczyno, wyluzuj. Zluzuj majty.
W prawo. Świetnie. To teraz postrzelamy. Zatrzymaj się i aktywuję system.
No zatrzymałem się. Bardziej zatrzymany już nie mogę.
Co mamy w menu?
Nie spodziewaj się cudów, Basilisk to przede wszystkim transportowiec. Ale i tak powinno być fajnie. Rozwal tam te wraki.
Co mam rozwalić?
10 na 10.
Taki bajer, dobra. Dziwne to, no ale dobra.
Dobrze.
Wolno się strzela, czy wolno się steruje?
Dobra, są już definitywnie martwe.
Okej. Coś tam jeszcze z daleka.
Okej, ćwiczenia skończone.
Dziwacznie trochę, no dobra.
Wi, pamiętasz, jak ci mówiłam o tych impulsach?
Mhm.
To teraz uważaj.
Oj.
Co się dzieje?
Podłączyłam się. Nasze systemy nerwowe są teraz spięte razem.
Piloci Basiliska muszą działać w pełnej harmonii. I dlatego czuję wszystko podwójnie.
To jak sprzężenie zwrotne. Sensoryka się nakłada. Chcesz to wypróbować?
Kurde, no dobra.
Okej. Zróbmy to.
Czujesz?
Aha. Nie mam pojęcia, jak ludzie mogą się skupić na walce.
To chyba nie zawsze jest takie intensywne. A to czujesz?
Ale jazda.
Nie wiem, czy nie będę musiał tutaj co nieco wyblurować, żeby mi się YouTube nie przyczepił. Ale to się zobaczy. Zobaczymy, zobaczymy.
Kurwa!
<laughs>
O kurwa! Znaleźli nas. Musimy sprawdzić, co z obozem.
To Rafeni. Cała banda, nie odpuszczą. Przegrupować się!
Tu też są! Idą na całość, Sol!
To załatw ich, a potem rusz tu dupę i przydaj się na coś.
Jedziemy od razu do obozu! Musimy pomóc naszym!
Dobra. Ale jazda. Ten Basilisk to była jakaś podpucha Militechu.
Zaraz będziemy na miejscu.
Okej, widzę pana. Trochę się zdziwił.
Okej, Vi. Do roboty.
Wszyscy czy ktoś jeszcze? Jeszcze gdzieś ktoś tam się... Dobra. Równo idzie. Tam się ktoś jeszcze chowa z daleka. Pozamiatane. Wróć do
Czy wszystko?
Tak, w porządku.
obozu.
Rozjebaliście mi ten plan. A teraz musimy porozmawiać.
Daleko nie mamy, żeby wrócić. Dobra. Ale ubierzcie się, ubierzcie się. <laughs> Dobra, co się dzieje? Panam, jak tam? Ubrała się, szybka jest. <laughs>
Każdy z nas powinien myśleć przede wszystkim o tym, co jest najlepsze dla rodziny.
No dobra.
Daj spokój, Sol. Jeśli mam odejść z rodziny, to powiedz to wprost. Przynajmniej nie będę musiała znosić twojej kolejnej przemowy.
No, jeszcze paru będziesz musiała wysłuchać. Bo od dzisiaj będziesz przewodzić tej rodzinie. Razem ze mną.
Że co?
Chciałem to zrobić uroczyście, ale niech będzie po twojemu. Pomyliłem się. Ty miałaś rację, a ja nie. I niech mi się to więcej nie powtórzy.
Ale ja tyle rzeczy spieprzyłam. Mówiłaś...
Wiem, ale zmieniłem zdanie. Narażałaś się dla rodziny, a nawet nie wiedziałaś, czy następnego dnia nie będziesz musiała odejść.
Okej. Okej, no to wiele rzeczy będzie musiało się zmienić.
Tak, na początek musimy się stąd wynieść i to szybko. Nie będziemy czekać, aż Militech do nas trafi.
Jasne. Przygotuję trasę.
No dobra. Wyszło nie najgorzej. No laska, jedziemy.
Gratulacje.
Koszmarny wybór. Ja byłem przeciwko.
Dzięki. Chyba muszę trochę ochłonąć. Idziesz ze mną?
No raczej. W tak pięknych okolicznościach przyrody. Szybciej się nie da iść?
To był interesujący dzień. Czuję się, jakbym uniknęła czołowego zdarzenia z lokomotywą.
Było blisko.
Nie wiem, czy dałabym radę bez ciebie.
Daj spokój.
Nie, poważnie. Wszyscy mamy u ciebie dług i możesz liczyć na Aldecaldos.
Pierdolił ich w
Zawsze.
Dobrze wiedzieć.
Pusto za barem. To mi się podoba. Piwo? Lemoniada?
Niech będzie piwo.
Piwo.
Skończyło się, tak? <laughs>
Za szczęśliwe zakończenia.
Zamurowało cię?
Tak troszeczkę.
No to co teraz, szefowo?
<laughs> Nie mam pojęcia, serio, najmniejszego.
Sol okazał się w porządku. Jak żyć?
<laughs> Będę improwizować. Vi, rozejrzyj się. Popatrz na nich. To mogłaby być twoja rodzina.
Panam, co ty?
Zostań w obozie. Dołącz do nas.
Kurde.
Chciałbym, Panam. Naprawdę.
Aha. Nadciąga pierdolone ale.
Ale nie mógłbym teraz. Muszę dokończyć swoje sprawy.
Dobra, Vi, w sumie nie powinnam zrzucać na ciebie teraz takiej bomby. Po prostu myślałam... Zapomnij o tym.
Pomyślę o tym wszystkim. Obie.
Oj. Oj. Co zaszło? <laughs> Złom się zepsuł. <laughs> Złom się zepsuł. Zardzewiało. No i zobaczymy, co to tu zaszło.
Vi?
Panam, ja...
Vi, spokojnie, wszystko jest dobrze. Jak się czujesz?
Coś się stało. Pamiętam, że rozmawialiśmy i nagle...
Straciłeś przytomność. Nie było z tobą kontaktu. Zabraliśmy cię stamtąd.
Dokąd?
Przenieśliśmy obóz do nowego miejsca. Tu jesteśmy na razie bezpieczni. Niczym się nie martw.
O, Vi.
Johnny się odzywa, co on tam chce?
Vi, musisz mi powiedzieć, co się dzieje. Ta krew. Odpłynąłeś na wiele godzin. Co ci jest?
No powiemy jej.
Panam, ja... Jest coraz gorzej. Z każdym dniem to się
O, jest
Vi,
pogłębia.
Johnny.
spokojnie, po kolei. Co się z tobą dzieje?
Jeśli ci powiem prawdę, boję się, że między nami już nie będzie tak samo.
Wi, posłuchaj mnie. Nie możesz mi powiedzieć niczego, co zmieniłoby moje... Zresztą przestań pierdolić i mów, o co chodzi.
Kojarzysz Johnny'ego Silverhanda?
No, puszczają te starocie w radio czasem, a co?
O, właśnie w tym rzecz. Johnny żyje. Siedzi w mojej głowie.
Czekaj. Że co? To jakaś metafora, której nie łapię?
To długa historia. Wziąłem zlecenie. Zjebało się. Mam teraz w głowie konstrukt osobowości Silverhanda.
Pierdolisz.
On też nie jest tym faktem zachwycony. W każdym razie okazało się, że nie jesteśmy kompatybilni. Jest coraz gorzej.
Ty naprawdę nie żartujesz.
Próbuję z tym żyć, a raczej przeżyć.
No na zdrowie ci to ewidentnie nie wychodzi.
<laughs>
Muszę się zbierać. Już mi lepiej, naprawdę.
Poczekaj, pójdę z tobą.
Tak myślałem, że cię słyszę.
Hej, Mitch.
Nareszcie. Martwiliśmy się o ciebie.
Zaopiekowałem się twoim wozem. Tam stoi. Ale chyba zostajesz z nami, nie?
Wszystko w porządku?
Wi, coś nie tak?
Jest już o wiele lepiej. O, dzięki za pomoc.
Cieszę się.
Widzę, że się już tu urządziliście.
Mamy w tym pewne doświadczenie. To dobre miejsce. Mamy tu większą kontrolę nad okolicą. Ludzie się szybko przyzwyczają. Ale mów, co z tobą. Wystraszyłeś nas.
Dzięki. Jeszcze chwilkę zostanę.
Czuj się jak w domu.
Pamiętaj, nasza oferta jest aktualna. Jeśli będziesz w potrzebie, Aldecaldos ci pomogą.
Przynajmniej co do tego jesteśmy w 100% zgodni.
Jakby co, wiesz, gdzie nas znaleźć.
Dobra, pogadali, idziemy z Panam. No, lala.
Odprowadzić cię?
Chyba mnie widzieli. E? Zgadnij.
Znam te okolice jeszcze z dawnych tras.
Rzeczywiście tu jesteście bezpieczni?
Na razie tak. Militech nie zapuszcza się na te tereny. No i mamy lepsze punkty obserwacyjne.
Ale wiesz, to wszystko tutaj to tylko tymczasowe rozwiązanie.
Wi, witaj wśród żywych.
No wreszcie książę się obudził.
Niedługo będziemy musieli zdecydować, co dalej.
To ja tu jestem samochodem? Dobrze wiedzieć. No dobra, niech będzie.
Vi, wracając do naszej rozmowy. Nawet nie udaję, że to ogarniam. To chyba nawet do mnie nie dotarło jeszcze. Ale serio, jak mogę ci pomóc?
Szczerze? Nie wiem.
No ale musi być ktoś, coś, kto będzie w stanie...
Pamiętasz Hellmana? To on stworzył technologię konstruktu osobowości.
Dlatego chciałeś go dorwać.
Ale to był ślepy zaułek. I teraz muszę wykombinować, co dalej.
Znajdziesz sposób. A jak już znajdziesz, to daj mi znać. Pomogę ci. Ta rodzina ci pomoże, Saul nie żartował. Słyszysz?
Dzięki za wszystko. Dzięki, że jesteś.
Uważaj na siebie. I daj znać, jak tylko... Po prostu bądź w kontakcie.
No i dobra. Zdobyto trofeum o bezkresna drogo. Zapewne chodzi o to, żeśmy... O, tutaj coś jakaś... Coś było do zeskanowania i to jest ten Basilisk. Kurde, fajna maszyna! Fajna maszyna, dobry sprzęt, ja pierdzielę. Uzbrojenie główne i tak dalej, i tak dalej. Fajna, fajna rzecz. Dobra. Co to ja chciałem? Skończyło się zadanie. Całkiem przyjemne. Zdobyto trofeum, więc zapewne chodziło o to, że razem z Aldecaldos się gdzieś tam wybrałem. Zobaczymy, gdzie jesteśmy, tak z czystej ciekawości. Okej, jesteśmy kawałek gdzie indziej, bo byliśmy mniej więcej tutaj gdzieś byliśmy. Dokładnie nie wiem, ale gdzieś tutaj. Obóz był gdzieś tutaj. Tutaj chyba. No mniejsza o to, jakoś tak w tych okolicach. Teraz jesteśmy kawałeczek tutaj. Dobra, no i to co to tu się na niebie dzieje? Dobra, więc w związku z tym związkiem, że zadanie udało się zakończyć, my sobie tutaj też zakończymy odcineczek.
Wyszedł krótszy, ale to nic. Jedno zadanie na spokojnie. W następnym odcinku oczywiście polecimy dalej, bo ciągle jeszcze mnóstwo rzeczy przed nami. Także zapraszam do oglądania, do śledzenia dalszej przygody. A tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć.